Dzień.
Ale dzisiaj piękny dzień w ogóle, stary. Ciekawe, co dzisiaj.
No.
Co nie?
A nie wiem, chyba wiesz, ja chyba zaraz pójdę do kopalni. Może trochę co pozbieram sobie żelaza, ale nie wiem.
No.
A ty idziesz potem ze mną do kopalni?
No.
Biegła na opadła i...
Na, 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 na.
Ej, dlaczego ktoś tam jest? Ej, kto tam jest?
Stary, zamykaj to.
Ej, w ogóle...
Kto to? Kto to jest?
Ej, właśnie nie wiem. Ej, kto tam wygląda?
Nie wiem.
Ej, czekaj, może pogadamy z nim.
Nie wiem, stary, nie wiem.
Czekaj.
Czekaj, zdejmijmy zbrojkę, żeby nas nic nie zrobił.
Ogólnie siemano widzowie, właśnie nie wiem, co się dzieje. Ogólnie.
No ja też właśnie, jakiś tam typek sobie stoi.
No. Co to jest za typek?
Bo właśnie nie wiem, dawaj się skradniemy do niego, ale...
No dobra, no to dawaj. No i co to jest za typek?
Właśnie nie wiem, jakiś rychowy.
O, ale fajnie. Ej, kto to
Halo?
Halo?
jest? Kto to jest?
Ej, nie uciekaj!
Nie uciekaj, nie bój się.
My jesteśmy przyjaźni, spokojnie.
No. Spokojnie, trzymaj.
Ech.
Czekaj, ja nic nie mam jednak w ekwipunku. Spokojnie, ale masz fajny łańcuch.
No dzięki, no.
Z ile dałeś?
No, dwa tysiaki, nie?
O, stary, w ogóle co się dzieje?
No dobra, chodź, zapraszamy cię na herbatkę, pogadamy akurat sobie, kim jesteś i w ogóle.
Dobra.
Dobra. No dobra, no to możemy się zaprzyjaźnić w sumie.
Dobra, chodź.
A w ogóle to jak ty tu trafiłeś?
No. No właśnie, jak ty tutaj trafiłeś?
No po prostu. Podróżowałem sobie świat. No i trafiłem.
Chodźmy do mnie. Chodźmy do mnie.
A dlaczego nie do mnie? U mnie jest więcej miejsca. Na pogadanie.
No dobra. No to poczekajcie.
No dobra, no to usiądźmy sobie. Czekaj. Dobra, usiądźmy sobie.
Proszę, oto dla was krzesełka. To jest Kamil, dla ciebie to jest dla mnie, a to jest dla ciebie, nowy kolego.
No dobra.
<laughs>
Dobra, to teraz powiedz, kim ty jesteś?
No, au, co mnie bije?
A sorry? Sorry, sorry, sorry.
Dobra. A to...
Kim jesteś?
No, ja kim jestem? Ja jestem Rychowy. Pochodzę ze świata Rychowice, ale niedawno stworzyłem swój świat, gdzie podróżuję. No i tutaj szedłem w tą stronę, bo dopiero co się tutaj pojawiłem.
Mhm.
No i podróżuję sobie świat i tak patrzyłem tutaj, a co tu robi taki dom? Myślałem, że jestem sam na tym serwerze, a wy tu jesteście.
A nie sprawdziłeś czasem tabeli może?
Nie, nie sprawdzałem.
No.
Aha, no to no w sumie to wszystko
A, bo na tabelce widzę. Ej, my też nie spojrzeliśmy w sumie na tabelkę, co nie?
No wszystko to w sumie wyjaśnia.
No.
No dobra, to ja nam przyniosę jedzenie, jakąś herbatkę i dopiero pogadamy.
Zobaczcie, ja umiem balet.
Co? Ha! Znam ten trik.
Ej, no fajne, fajne.
Spinujemy. Znam ten trik.
No dobra, chodźmy sobie, zjemy coś. Chodźcie.
No dobra. W ogóle to, co ty tutaj robisz w ogóle? Ja tego nie rozumiem. Ja jako pierwszy stworzyłem ten świat z kumplem. Stworzyliśmy serwer.
No.
No nie wiem właśnie, nie wiem.
Dobra, trzymaj jedzenie.
Ale w sumie niedawno miałem wypadek i możliwe, że weszłem do jakiegoś portalu i tu się pojawiłem. Nie wiadomo, bo miałem wypadek.
Możliwe, możliwe.
Możliwe.
No popatrzcie na moje uszy, no.
Oj.
Oj, no nie za dobrze to wygląda.
Trzymaj, Kamil, jedzenie i jedz.
Co to jest za jedzenie?
Takie trochę mi się spiekło, ale to nic. Ej, jakby tutaj zrobił sobie toaletę.
W sumie możesz.
No, ładnie nie.
Ej, dobra, a ty chcesz w ogóle jakiś pokój tutaj u nas, czy
Ja chyba...
No właśnie, może byś sobie zrobił jakiś
sam sobie zrobisz dom?
Ale
pokój albo coś.
na dole, może tutaj.
Tutaj to nie bez... Oj! Patrz, tutaj to nie za bardzo, bo ja tutaj się łączę z tym i zobacz tu.
A, ale nie, to byśmy, nie wiem, może zrobili tak, że tutaj byłoby...
Albo, ej, chodź na chwilę, chodź na chwilę, patrz. Może tutaj byś sobie ode mnie przejście i tutaj byś sobie zrobił.
No to byśmy tutaj zrobili ścianę i tu by było wejście do twojego pokoju.
Nie wiem właśnie, jak ja nawet powiem wam.
Ej, dobra, ja mam pomysł. Tu może być przejście do pokoju naszego nowego osobnika. Tu będzie zejście na dół.
No dobra.
Chodź, tu będzie zejście na dół. I tu możesz sobie zrobić swój pokój.
No dobra, możemy.
Bo ja w tą stronę i tak nie będę powiększał, tylko w tą.
Możemy. Ale na razie nie teraz, może u was przenocuję ja w tamtym pokoju, bo tu są dwa łóżka. Nie! I tam są dwa, tutaj są dwa łóżka, tu jedno, więc lepiej chyba by było tam.
No.
No.
No dobra, no to ja tutaj sobie będę robił jeszcze jakąś część.
No dobra, no to chodźmy może spać, bo już jest tak naprawdę noc. To chodźmy.
No.
To idziesz?
Dobra.
No idę.
Ja wam powiem to
Dobranoc.
No, dobranoc, dobranoc, dobranoc. Ej, słuchajcie widzowie, ja w ogóle nie wiem, co się dzieje. O, jakiś typek do nas dołączył, ja się trochę obawiam. Widzowie, nie wiem, co mamy zrobić dalej. Ja totalnie jestem zdezorientowany w tym momencie. Dobra, na razie się położę spać. Nie.
Kamil, co ty robisz? Nieważne.
Nie.
No.
Hmm?
Tak.
Nie.
Dobranoc, dobranoc wam.
Dobranoc, dobranoc, dobranoc. Ja chcę spać.
No, to ukośnik.
Nie wiem, co się dzieje.
O, dobra, mój kolega jeszcze śpi. Ty, Rysiek, śpi jakby co. Dobra, pójdę do Kamila, on też jeszcze śpi. O, już wstał.
O, siema.
Ej, ty też się trochę obawiasz, że on jest jakiś taki dziwny trochę?
Tu troszeczkę może, no i tak.
Jejciu, dobra, kolejny dzień.
O, siemano, chłopie.
Siemano, kumpel!
Siemano.
Siema, chłopacy.
Siema.
Ej, stary, poczekaj, mogę z nim słowo zamienić? Ty tutaj zostań, okej?
No okej, dobra.
Tak.
Chodź, Kamil.
A dobra, wyjdę gadacie, dobra.
A dobra, to my na chwilę, dobra.
No.
Kurde.
Ej, stary, a co jakby taką jakby lekko pułapkę mu zrobić i żeby on nam wyśpiewał wszystko, co na nas zamierza?
Co? On to podsłuchuje.
Co ty myślisz?
On tu podsłuchuje, no nie widzisz?
Nie. Ej, słyszysz coś?
Mam nadzieję, że tu nie okażą kłamcami, że nie wiem, zrobią mi jakąś pułapkę. Mam nadzieję, że nie.
No dobra, my już słowo zamieniliśmy. Ty sobie rób na przykład pokój, no i no
No tam na dole możesz.
No ale
tam.
ja muszę tutaj nocować na razie.
No dobra, to.
Ale
Ale patrz, ale chodź, coś ci pokażę.
Dobra, ja wam powiem, widzowie, następny odcinek będzie z kopalni zapewne.
Czekaj.
Ej, w ogóle mogę zamienić słowo z moimi widzami?
No Rysiek, wejdź tutaj, wejdź tu, tu.
Mogę zamienić słowo z moimi widzami jeszcze?
Ej, ej, dawaj, bo zrobiłem na niego pułapkę.
ej!
Mów wszystko prawdę, co wiesz.
No nic nie wiem, no.
I wydajesz się jakiś dziwny.
Nie wiem, o co wam chodzi, no.
<coughs> O co ci chodzi?
No teraz okłamaliście się kłamcami, fajnie.
Stary! Trzymaj.
Nie no, żartowałem, to był taki test wierności na tobie,
Przestań.
czy będziesz normalny, czy będziesz się próbował jakoś, wiesz.
No, to normalnie.
Ej, dobra, słuchajcie.
Czekaj, dam... Nie, nie mam żarcia.
Mi to trochę podejrzanie wygląda. W ogóle nie wiem, oni...
Chcesz żelazo, to masz żelazo.
W ogóle oni we dwójkę się zachowują jakoś podejrzanie. Ja nie wiem, czy powinienem dalej im ufać i nie wiem, czy nie odejdę.
Ej, chodź sobie usiądziemy.
Dobra.
Bo jest noc, więc prawdopodobnie jutro.
I teraz jak tam u ciebie zionek mija?
Na razie to...
No dobrze wszystko.
Na razie tutaj rozstawię pochodnie. Bo...
No dobra, to może Kamil.
Ej, ale jest noc, możecie się położyć spać, a nie hałasujecie, bo obudziliśmy się o północy.
Dobra, chodź, Rysiek, się kładziemy spać. Ops, niechcący wstałem.
Uff. Dobra, słuchajcie, dobra, niech oni sobie śpią, ja też pójdę spać.
No dobra, widzowie, słuchajcie, ja na razie kończę. O! Dobra, jesteśmy.
O, o jaki, o, siema Kamil, tu już widzę, że od której na nogach?
Chyba. Dopiero co wstałem, bo mnie obudziłeś. <coughs> Dzisiaj nie za dobrze się czuję i jeden like to plus jeden zdrowia dla mnie, widzowie.
A, to sorry, mordo, śpi se, ja tam.
Więc mam nadzieję, że oczywiście mi w tym czasie pomożecie, kiedy będę I...
Dobra, widzowie, oni tam pozostali. Ja chyba idę teraz do jakiejś kopalni.
Dobra. Dobra, czekajcie.
Bo widzę, ała, ty, parówo!
On chyba idzie do kopalni.
Dobra. I co mnie klepiesz, ty? Masz.
Dobra, wait.
Dobra, dostał bęcki i tyle. Ej, widzowie,
Okej.
co ty? Okej.
Siema, chłopacy. Co oni tam robią?
Dobra. Ja ci powiem, stary, ja nie wiem, co się ogólnie dzieje. Dla mnie to wszystko...
A co się dzieje?
Dla mnie się wszystko wydaje tutaj to wszystko podejrzane. Wiesz?
Schodzimy głębiej, chodź.
Tylko że ja nie mam żarcia.
Ja też właśnie nie, ja mam 4,5 serca.
No ja mam 4.
O, siema, chłopacy.
Masz jak...
Masz jakieś żarcie?
Spokojnie, nie musicie mnie ugadywać. Ja jestem dobry ziomek. Spokojnie. Też kiedyś nagrywałam na YouTubie.
A masz może żarcie?
Mam tutaj.
O, dzięki. A masz może więcej?
Mam tylko dwa już.
No dobra.
No nie gadaj, źródło z lawą znalazłem. Uuu, dobra.
Ej, co jakby zrobić na to portal? Ej, stary, może na początku też pójdziemy trochę do kopalni, bo na przykład, no ja nie mam całej części zbroi, no i...
Dobra, słuchajcie, chłopacy, chłopacy.
Stary, trzymaj, trzymaj, to są na początku twoje początkowe itemy.
Oni się tam gadają.
Trzymaj.
Dają sobie jakieś początkowe itemy.
Na razie tylko takie mam, poczekaj, co ci jeszcze by tu dać. To w sumie to mogę ci...
Dobra, wiecie co? To ja w takim razie sobie sam pójdę do tej kopalni.
Masz.
W następnym odcinku pójdę sam do kopalni i w ogóle się od nich wyprowadzę.
Dobra, ja idę trochę spać, bo wiesz, po tej podróży tak
To trzymaj, to trzymaj. Jeszcze tylko
Dobra,
świat i tak
to i...
słuchajcie, ja sobie przepalam
nie
Trzymaj jeszcze tylko to. Ej, trzymaj, mordo.
jedzenie.
Ej,
A, dobra.
Dobra, widzę, że oni sobie tam gadają.
trzymaj jeszcze to.
No to dobra.
Tam trzymaj.
Ja chcę to idę spać, bo w ogóle po tej podróży tak się źle czuję.
Dobrze, że oni mnie chociaż nie słyszą, co nie?
No dobra, kładź się. Ja powiem ci, ja idę na krótki spacer. Nara.
No.
O, jak fajnie sobie tak wyjść na świeże powietrze.
Dobra.
Może znajdę jakąś kopalnię albo coś.
Ja chyba uciekam.
O, widzę świnkę i kurczaka. Zabiję sobie go, będę miał jedzonko. O, źródło z lawą.
Czarna owca. Dobra, pieczony kurczaczek.
Dobra.
Nie mam pyszności.
La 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 la. Łap.
Dobra.
Owieczko.
Słuchajcie, zbieram moje wszystkie chyba ity i się stąd wyprowadzam. Ej! Bartek!
No.
Bartixo! Chodź tu na chwilę.
A gdzie ty jesteś?
No jest, no spotkajmy się przed domkiem.
Dobra.
Hop, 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 hop.
On tam śpi, więc na spokojnie.
Dobra, ja jestem przed domkiem.
Dobra, ja już idę.
Ej, dobra, ja nie wiem.
O, widzę cię, siema.
On ogląda jakieś TikToki, stary.
Ojejku,
<laughs> On ogląda jakieś TikToki w ogóle.
Ej, dobra, dawaj, uciekamy, uciekamy, uciekamy.
On ogląda sobie tam TikToki.
Co się stało? Ojej, ci błagam, żeby oni mi nie uciekli. Gdzie wy jesteście?
Może zrobić coś podejrzanego.
Gdzie oni są? No nie.
Uciekaj, uciekaj, uciekaj.
Czemu? No ja chciałam być dobry. O siema!
Siema. Siema.
Siema, siema, my byliśmy po prostu na spacerze.
No, na spacerku ja sobie chodzę.
I może nie chciałem nie uciec, bo ja...
No, ja też. No to ty idź tam, no, odpocznij, ja idę na spacerek, no, narka.
Co wy oglądacie? Co ty oglądasz za TikToki?
A mogę iść z wami? Ja chcę iść z wami. Dobra, pójdę z wami.
Kto ogląda z was TikToki?
Ja.
To po co ty...
Znaczy nie, ja nie.
Jezu, dobra.
Ała. Mam 7 serduszek.
Tfu, dobra, jakaś kopalnia.
Ej, a zrobimy też taką wersję z Alanem?
Jejku, poczekaj, bo będę miał za dużo wycinania.
Że...
Dobra, czekaj, później mi pozadawasz pytania, po odcinki.
Ej, dobra, coś tutaj jest. Coś tutaj jest.
I to nawet nie małe coś, tylko bardzo...
Jakaś jakby kopalnia. Uuu.
I to...
Stary. <gasps> O, stary, ale cave. Ej, ile masz pochodni?
Ej, poczekajcie, żelazo, żelazo, to dla mnie, bo ja w ogóle nie mam żelaza.
No wiem, wiem. To dla ciebie, trzymaj.
O, żelazo.
Dla mnie, bo ja nie mam w ogóle. Ej, macie jeszcze żelazo trochę, koledzy?
Uważaj.
Wiesz co ja mam?
Uwaga! Lawa! Uwaga! Lawa! Lawa! Lawa!
Ja mam.
Lawa!
Ale ja potrzebuję.
O kurczaki!
Uwaga, lawa!
Lawa, lawa, lawa!
Macie trochę drewna?
Lawa! U.
Dobra, chodźcie tam dalej, może pójdziemy. Chodźcie za mną.
Nie, oni chyba chcą mnie uciec, ja nie wiem.
Ej, chodźcie za mną. O, żelazo moje. Ej, Kamil, zapalisz tutaj pochodnie?
Jejku, wy sobie tylko przywłaszczacie.
O, dzięki.
O!
No tu żelazo jest.
O ja! Patrzcie, co znalazłem.
No bo to jest moc... O ja! Stary, co to jest?
Ja tam nie wchodzę.
Ja też na razie nie. Ej, ale ustaw tutaj, uczekaj, ukośnik... Ustaw nam tutaj ten coś, żebyśmy tutaj mogli się tepnąć.
Dobra, czekaj. Ukośnik set warp. Sowe. Dobra, mamy set warpa.
Ja widzę jeszcze żelazo tutaj.
Dobra, widzowie, słuchajcie.
Ała! <laughs> Jak szkielet widziałem, jak spadł.
Dobra, słuchajcie, ja zaraz będę. Dobra, widzowie, to na razie na tyle w dzisiejszym odcinku.
Okej.
Nie wiem, ja się czuję trochę przestraszony i zająkany w ogóle. Taki jakiś niepewny. Nie wiem, co dalej.
Redstone!
Nie wiem, co dalej. Na razie kończymy.
Mi na razie jest niepotrzebny.
I elo. Dobra, słuchajcie, bo oni tam zagłuszyli. Ja już kończę ten odcinek. Mam nadzieję, że wam się podobał. I do zobaczenia w następnych odcinkach. Oczywiście mam nadzieję, że łapeczka zostawiona była pod tym odcinkiem i mam nadzieję, że akurat ci, co nie subskrybowali, kliknęli ten guziora, żeby stał się szary i kliknęli jeszcze dzwoneczek, żeby dzwonił. No i co? Teraz możecie wiedzieć, jeśli to zrobicie, będziecie wiedzieć o następnych filmach. No ja nie przedłużając, zakończę ten odcinek. Elo.